Szczęść Boże, byliście kiedyś sami, tak naprawdę sami? Także no, nic w waszym sercu nie mówiło, że ktoś was wspiera? No jeśli tylko nie jest jakiś stan chorobowy, to chyba nie da się tak doświadczyć samotności. Gdzieś, choćbym nawet i wiele dni spędził w samotności, to zawsze będę wiedział, że jest ktoś, że jestem ja. I to już jest jakieś bycie z kimś. Że są inni ludzie, którzy może nie blisko, ale nie opuścili mnie. Że jest Bóg w końcu. Nie da się doświadczyć prawdziwej samotności. Samotność zawsze woła. Samotność nie pozostawia mnie w pustym, ciemnym pomieszczeniu. Samotność sprawia, że ja dążę do relacji. I tak jest. Tak jest. Nawet w życiu bardzo wielu pustelników i tych znanych z historii, i tych, którzy dzisiaj podejmują taką drogę życia. Wydaje się, że oni nie uciekają od relacji. Oni jakby czując pragnienie jeszcze większej obecności, jeszcze większego światła, zbliżają się do Chrystusa tak mocno, że już nie potrzebują fizycznych wrażeń od drugiego człowieka, nawet od siebie samego. Jak bardzo często potrafią powiedzieć, że nawet oni sami praktycznie nie istnieją. Nie ma mnie. Jest tylko mój Chrystus. Ale to nie jest samotność. To już jest mistrzostwo obecności. A jeśli jesteś obecny przy Chrystusie, albo odwrotnie, Chrystus jest obecny przy tobie, a jest światłością, jakie tutaj cienie? Nie ma.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.